Żyj na maksa. Żyj na maksa. Żyj na maksa.
Kochani, witamy Was po raz kolejny, tym razem z lwowskiego rynku, który o każdej porze roku ma swój niepowtarzalny urok. Pogoda? Typowo lwowska. Niebo szare, powietrze wilgotne. Stąd odpowiednia opinia. Zima tutaj często bywa bardziej deszczowa niż śnieżna. Ale mimo wszystko na twarzy lwowiaków widać uśmiech i radość. W centrum obok opery stoi choinka. W tym roku skromniejsza niż zwykle. Jest ozdobiona subtelnymi światełkami, które migoczą delikatnie w szarym świetle dnia. To symbol, że nawet w trudniejszych czasach mimo wojny i wyzwań tradycja trwa. Lwów nie poddaje się i stara się zachować ducha świąt, dając mieszkańcom i gościom choć odrobinę radości. Wokół choinki gromadzą się ludzie. Rodziny z dziećmi, młodzież, starsi. Wszyscy przychodzą tutaj, by choć na chwilę oderwać się od codziennych trosk. Są też atrakcje dla dzieci, kolorowe karuzele i warsztaty. Wszystko dla najmłodszych i najsłodszych. Nie brakuje też tradycyjnych stoisk. Pachnie gorącym grzańcem i świeżymi piernikami. Można kupić ręcznie robione ozdoby oraz lokalne smakołyki. Choć tegoroczne święta są inne, trochę skromniejsze, trochę mniej wystawne, ich prawdziwa magia tkwi w ludziach. To ich obecność i uśmiechy oraz wzajemne wsparcie sprawiają, że Lwów wciąż bije świątecznym blaskiem. Kochani, niech święta miną radośnie, a humor pozostaje na dobrej fali. Wszystkiego najlepszego!